Polacy w kwestii euro mają jednoznaczne zdanie. Jak wynika z niedawnego sondażu Ibris dla Rzeczpospolitej, przyjęcia wspólnej waluty chce mniej niż 30% społeczeństwa, a ponad 62% Polaków jest temu przeciwna, w tym większość zdecydowanie. Nic dziwnego, że nawet politycy Koalicji Obywatelskiej przestali głośno mówić o konieczności wprowadzenia w Polsce wspólnej waluty i nagle odkrywają korzyści wynikające z posiadania złotego.
Dostrzegam i to właściwie kwartał po kwartale coraz więcej tych korzyści z posiadania własnej waluty, natomiast oczywiście są też argumenty za wejściem do strefy euro.
Dziś do strefy euro dołączyła Bułgaria, najbiedniejszy kraj Unii Europejskiej. Jeszcze rok temu większość Bułgarów także była przeciwna wprowadzeniu wspólnej waluty, ale tamtejszy rząd postanowił nie zwracać na to uwagi.
Badania opinii publicznej przeprowadzone w styczniu 2025 roku wskazywały, że 60% Bułgarów nie życzy sobie rezygnacji z lokalnej waluty i przejścia do strefy euro. Mimo to mniejszościowy rząd partii GEBR, partii, która od kilkunastu lat jest w rządach i to jest taki odpowiednik Platformy Obywatelskiej, przeprowadził ten proces. No, rząd został odwołany i teraz tylko administruje krajem, ale decyzje, które zaważą na przyszłości i całych pokoleniach Bułgarów, zostały przez tą mniejszościową grupę podjęte.
Większość przeciwników euro w Bułgarii obawia się wzrostu inflacji i cen, utraty możliwości wpływania na własną gospodarkę i pogłębienia niestabilności w kraju.
Jesteśmy w Unii Europejskiej, więc przyjęcie euro jako waluty było nieuniknione, ale powinno było odbyć się referendum. Nikt nas nie pytał.
Zwolennicy wśród zalet wskazują brak konieczności wymiany walut i potwierdzenia obecności w Unii Europejskiej, z czego część Bułgarów nadal jest dumnych.
Budowaliśmy socjalizm, komunizm, ale to nie za bardzo się udało. Teraz czas na euro. Strefa euro to miejsce, do którego należymy.
O tym, że teraz w Bułgarii wzrosną ceny, mówi nawet Europejski Bank Centralny. Przekonuje jednak, że to tylko chwilowe. Później będzie już tylko lepiej, w co jednak nie wszyscy wierzą.
Nie jestem optymistką, z bardzo obiektywnych powodów, że teraz jest prawdopodobnie najbardziej nieodpowiedni moment, biorąc pod uwagę sytuację w całej Europie.
Z niestabilną sytuacją zmaga się sama Bułgaria. W grudniu pod wpływem masowych protestów upadł rząd, ten sam, który wprowadził euro. Powód? Powszechna korupcja centroprawicowych polityków, na co dzień wychwalających Brukselę i należących, a jakże, do Europejskiej Partii Ludowej, a więc tej samej, co Donald Tusk i reszta Koalicji Obywatelskiej.
В средата,
Szczególnie brak reformy systemu sądowniczego i zwalczania szeroko zakrojonej korupcji pozostaje największą przeszkodą dla rozwoju Bułgarii. I nie chodzi tu o drobną korupcję, jak interakcje z policją drogową, lecz o zakorzenioną systemową korupcję i przejmowanie kluczowych instytucji.
W przeciwieństwie do biednej Bułgarii, nam euro w najbliższym czasie nie grozi, ze względu na fatalne dane płynące z polskiej gospodarki. Nie spełniamy kluczowych kryteriów, do czego w zaledwie 2 lata doprowadził obecny rząd.